Wszystkim, to jest znowu Wechter, to kolejny odcinek z Margonem. Dzisiaj jesteśmy na mapie eventowej, bo jest właśnie event Wielkanoc. Chyba tak to się nazywa, Wielkanoc 2015, w sumie nawet nie wiem. Nie, chyba Wielkanoc z piratami, czy coś w tym stylu. Właśnie znajdujemy się na tej mapie. Żeby się na tą mapę dostać, trzeba się udać bodajże do portu Tuzmer. I tam właśnie możecie znaleźć takiego gościa właśnie o nazwie Kapitan Jack de Buny? Bany? Babany to się czyta. Mniejsza z tym, zawsze miałem problemy z angielskim. Nic się od tamtej pory nie zmieniło. Dobra, żeby zacząć... Aha, co będziemy robić? Bo jeszcze wam nie powiedziałem. Będziemy uczestniczyć chyba w loterii. Weźmiemy udział, o, tak to sobie określimy. Mamy 20 smoczych łez, znaczy się ja mam. W sumie to musiałem pożyczkę dać, bo niestety nie mam możliwości teraz zakupu i potem musiał sprzedać. Ale zresztą, co was to interesuje? Zobaczymy, co tutaj nasz kolega ma nam do zaoferowania. Ok, zakup grupowy. 2, 3, 4, 5, 6, 7 takich perłowych monet zakupimy. Nic do tego nie ma niestety. Jest tak w sumie, aha, dobra, tyle to nie mam, czyli 5 mogę kupić. 5 razy 7, szybka matematyka, 35. 35 losów będziemy mieli. Dobra, mamy 35 losów. Smoczych łez jest 0. Czyli wszystko się zgadza. Teraz najlepiej by było to wszystko wypierdolić stąd, tak brzydko mówiąc. Więc wszystko wypieprzymy. Co tu jest niepotrzebne. Albo jakoś to ustawimy na dół po prostu, żeby to jakoś przejrzyście było tutaj, jak nam coś lotnie. Mam nadzieję, że coś lotnie. Tak ogólnie byłem, aby zobaczyłem sobie, co mniej więcej leci z tego i z tego, co widziałem, to z tych losów chyba na razie nikomu lega nie wypadła błogosławieństwo, chyba że nie leci po prostu, nie? To będę zły. Ale wiem, że z tych oczu chyba, nie wiem, co to jakieś tam ikra, czy co to tam, tak mi to na to wyglądało. Za to można tu u tego chyba gościa, u tego? U tego można kupić o takie, nie? Tak dla mnie jest chyba nawet całkiem dobre, bo dużo przywraca. 5% na uleczenie, więc zawsze spoko. Lepsze by było z ostatnim ratunkiem, ale dotyk anioła też nie będzie zły. Mówię, dużo przywraca, bo przywraca to błogo tak jak chyba ta gwiazdka, no dokładnie. To są jakieś gorsze, ale nie, my chcemy tak, takie chcemy, takie. Chyba że leci jakieś z CBK, tak tutaj właśnie leciało w Halloween. To takie chcemy. Okej, u tego kupiliśmy, to chyba do tego trzeba iść, żeby... Tak, tutaj jest, dokładnie tu. Mamy 7. Tak.
Summer burning our last night.
Nowy przedmiot, nowy przedmiot, nowy przedmiot. Gdzie te nowe przedmioty się pojawiły, ja się pytam. Nie wiem, co dostałem w sumie. Ale potem na filmie sobie sprawdzę. Okej, mam jeszcze 7. Dobra, teraz dostałem kupon. I tu chyba też kupon. Ny, w sumie. Nie wiem, co jeszcze. Dobra, lecimy. Okej. Ile tutaj jest? Tutaj jest niecałe 5M. Spoko. To znowu jakiś kupon na torby. Ja już nie chcę kuponów na torby. Ja wolę jakieś błogosławieństwo. Szczerze. Tutaj znowu jakieś gówno. To nam dało na teleport. Tych teleportów to ja nie wiem, ile będę miał. No ale dobra. Lecimy dalej, nie? Dobra, heroic. Aha, tu mam 27 szybkich zwoi na pocztę, czyli na pocztę zwoje mi dało. Orzeźwienia zwoi też mi dało w cholerę. I jakieś tam na teleporty mam w sumie 12. Czyli w sumie to gówno dostałem z tej loterii, nie? Naprawdę. Żadnego błogosławieństwa ani nic. Tak słabo. No nie spodziewałem się, ile zarobiłem. Tu jest powiedzmy 4,5, 5, 8M. <clears throat> No. Wechter, zaszalałeś. Zaszalałeś ci powiem. No już nic nie mam niestety, bo żeś mnie tu w chuja zrobił. Koleżko. Żadnej legii żeś mi nawet złota nie dał. Do dupy ta loteria. Tylko 2 na 10. Ja miałem nadzieję, żeby coś takiego sobie kupić, nie? Mówię, spadnie dwa razy po 20, czy tam ileś, czy tam po 15 tego leci. To są wielkanocne perły. No. Może za dziennego chociaż. Z tych pereł będzie po jednej, to ja bym tak zbierał przez miesiąc, to może bym nazbierał na to. A to strasznie dużo latania. Tutaj chciałem wtrafić, tam chyba z 15. Okej, żeby nie było tak krótko, to wam jeszcze pokażę coś ciekawego. Znaczy, kto tutaj się udał, to pewnie już o tym wie, ale kto nie, to... Okej, cofam się, tak? Dobra, głupi ja. Nie do tego gościa podszedłem. Tak, no przynajmniej widzicie, jak teraz się dostać tu na tą mapę. To ty miałeś? Nie, ty tego nie miałeś, ty miałeś jakiś inny sklep za smocze łzy. Ty tu miałeś. Patrzcie, tutaj są takie fajne itemki unikatowe za kasę zwykłą. Tam na różne levele. Największy na 240, najmniejszy na 40.
Są całkiem spoko, tak patrzyłem. Do tanca może znajdziemy. To jest pomocnicza czy co? No bo mi ten minutnik zasłania pomocnicza. Tutaj jest jednoręczna. Na 140 zobaczmy, ma tak samo chyba, no trochę mniej ma ataku, bo to unikat jednak. Wszystkie cechy uniku. Staty ma ogólnie spoko, jeżeli chodzi o rodzaj statów. A jakby taką jakość, czyli ile tam tego daje, to tak średnio. 14 uniku, też w sumie 14 uniku, tak podobnie. 12, dobrze spojrzałem? 14 uniku, tu 28, no bez gadania tam to lepsze. Bez porównania, znaczy się. Od razu wiadomo. Ale tu ma niszczenie pancerza, więc jakbym to założył, to bym miał 60 niszczenia pancerza, co turę. Błogo takie 70 może bym wyciągnął. No, palków całkiem okej, ale tu mnie tropiciel ma problem na 70 levelu z łukiem. W sumie tak na 7.5 by się przydało, nie na 70, bo na 6.9 to jest hero z Kościeja chyba? No, z Kościeja. To nie ma problemu, ale potem chyba do 90 levela nie ma żadnego łuku od... Co mówię, do 9, nie, do 8.3 nie ma żadnego łuku od zimna. Więc tak na 7.5 by się przydało, ale niestety tu są na okrągły 70 level, a potem jest dopiero na 9.5, ok. Te zbrojki takie średnie. Mało przywracają jak na moje. I mało SA dają. Aby tam unik obniżają. W ogóle dużo itemów teraz jest, co obniża unik, co strasznie, ale to strasznie boli teraz tancerza. Bo tancerz na tym uniku polega. Zobaczmy, co tam jeszcze jest tutaj, żebyście mniej więcej wiedzieli, co się na tej mapie znajduje. No to już byliśmy. Co ty masz, tańczący Jimmy? Czy jak ty tam miałeś? Tu są herojki. Właśnie za tą walutę. Te wielkanocne perły. Mi to jak ikra albo jakieś jaja wygląda. Się mieni, wow. Okej, jakie to... Czy są w ogóle dobre te itemy? Pewnie są dobre. Nie jakieś rewelacyjne, ale dobre. No przywracają 600. No to trochę dużo, nie? Tylko trochę mało SA daje jak dla mnie. I po co mi by miała być mana? Ale tak to dobre. Leczy 600, więc... No to nie jest mało. Pierścień ile leczy? Nie leczy pierścień. No i też nie leczy. SA 109. SA więcej. 4 kryta ma. A mój ma 2 kryta. No ten pierek wam powiem, że jest dobry nawet. To życie 800. Trochę mało, nie? Ale 4 kryta daje. To ładnie. Wszystkie cechy 109, uniku 14. To mój nie daje uniku. Ale wszystkie cechy 113, więc w sumie nie wiem, który lepszy. Mi się wydaje, że chyba jednak ten.
A nie, spoko itemy. Jakby tam każdy chciał sobie jeden item kupić, to jak najbardziej, bo jeżeli chcielibyście więcej, to byście musieli mieć na każdy item jest 30 tych pereł, więc trochę zbierania by was czekało. A tutaj co jest? Tutaj nawet nie byłem. Aha, z tym nie można gadać. W sumie nawet nie wiem jeszcze, jakie questy są, nawet nie sprawdzają tego. Pirackie życie nie jest łatwe. A co ty powiesz? Ci się co ja powiem, bo to chyba ja mówię w tym dialogu. Czasami nie będziemy gadać, żeby nie zacząć jakiegoś questa przypadkiem. Albo po prostu się nie zabić. Okej, jeszcze u tych gości wam pokażę, co tutaj. I w sumie, o, jeszcze pójdę te teleporty, co tutaj mam. Outfit, tu na torbę za 3 to chyba jakaś kiepska torba będzie. A tu mam na teleport 12. Mhm. Nie, ale naprawdę. Po co mi tyle tych zwoi tej poczty? I tak nikt nie chce nic kupować na aukcji. Więc po co mi zaglądać w ogóle na pocztę? Ja jestem zły po prostu na tą loterię, nie? W ogóle nie pykło, w ogóle. Może to dlatego, że w pierwszy dzień jak jest ta loteria, nagrywam i po prostu wszyscy dostają na początku gówno, a potem dopiero po tygodniu będzie coś lepszego lecieć. Mniejsza z tym. Okej, co kupimy? Mamy 12. Gdzie ja bym chciał mieć teleport? Tak się zastanawiam. W sumie nie wiem też, gdzie się respią ci herosi, no, ci eventowi. Tak to bym sobie pod herosa może nawet kupił kamyk, a tak to nie wiem. Trochę słabo. Ale co, do Ithan bym na pewno chciał. Tak myślę, że do Ithan na pewno jeden kamyczek by się mi przydał. Gdzie może mam kamyczki najpierw, dokąd znaczy się. Dwa do Itan. W sumie tylko do Itan się przydaje. Bo z Itan potem i tak wszędzie można się teleportować. Herbin, Eder. No naprawdę nie wiem, a tutaj może coś ciekawego będzie. W sumie bym sobie kupił na Jerdka. Jest takie? Są takie może? Teleport do... Nie. Zalanej groty nie. Orczej wyżyny nie chcę. Nie.
Nie. Są jednorazowe. Nizina wieśniaków, nie chcę. To jest dalej niż od Nital. Kuźnia Wolundiera. No jakbym chciał stać tam na tym, nie wiem, T2 tam się nazywa, tam na tym 144 levelu, chyba na 144 level T2. To ewentualnie bym mógł sobie to kupić. Ale na pewno jeden kamień kupuję do Ithan, nie? To jest więcej niż pewne. Sobie tutaj ładnie odłożymy. A u tego pana co można? Można stroje. A drogie pan ma te stroje? Drogie. Jak cholera. 6. Za 6 masz pan coś? To mi się wydaje, że pan nie ma nic za 6. A pan za 3. W garniaku to ja nie chcę na razie zapieprzać. Bo po co? No loteria średnia, naprawdę średnia. Wcale mi się nie udało, nie poszczęściło. Bo po co komu tyle zwoi poczty i tyle zwoi orzeźwiających. No chyba, że ktoś ma tyle razy, ma plan tyle razy padać i po prostu nie chce mu się czekać. To zawsze wtedy, ale ja tam czekam chyba, nie wiem, 5 minut, czy troszkę, no chyba 5 minut. Więc dla mnie to nie jest jakoś dużo czasu, tym bardziej, że mam też dwie inne postacie, więc mam co robić, więc mi to naprawdę jest zbędne. A przydałyby się jakieś błoga. Ja mam nadzieję, że za quest jakieś dobre błogo będzie, bo inaczej to ta loteria to jest kicha, nie? Typowo, wydałem 20 esełek, w sumie to pożyczyłem. I nic z tego nie mam, nie? Mam tu jakieś 3 perełki, za które nic praktycznie nie mogę kupić. Teraz będę musiał chyba się z questami pomęczyć, żeby coś ciekawszego zdobyć. No ale cóż, tak to już jest, nie? Niektórzy mają szczęście, a niektórzy po prostu pecha. Niestety ja się w tej loterii właśnie do tej grupy drugiej zaliczam. Okej, ja mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Chociaż jakichś rewelacyjnych losów to ja nie miałem. Miałem pecha niestety. Ale chociaż łapka na pocieszenie, no bo kto by się spodziewał, że tyle krapu mi wyleci. No i co? I zostawcie komentarz jakiś tam, nie? Możecie mi napisać, jakiego to wielkiego pecha ja miałem i możecie napisać, co wam wyleciało. Na pewno macie lepszego, będziecie mieć lepszego lota niż ja, bo chyba gorszego już się mieć nie da. I tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobała tak muzyczka w tle. Bo stwierdziłem, że tak bez muzyczki tak głucho będzie. Tej z Margonem nie mam ochoty chyba słuchać już. Bo tak to wcześniej była na tych filmach to z Margonem, ale tak słabo trochę z tamtą muzyką, więc myślę, że z tą będzie lepiej. Okej, to ja się z wami żegnam, do zobaczenia. Mam nadzieję, że już wkrótce regularnie zacznę nagrywać te filmy, a nie tak, że mam przerwy tygodniowe, czy nawet więcej. Okej, do zobaczenia, na razie, cześć.